Siemanko, to jestem znowu ja, Sebek. Jest to mój drugi filmik związany z kartami Champions League 2013-2014. Teraz będę otwierał trzy saszetki. Jedna jest z Iniestą, Ibrahimowicz, Lam, Drogba, Van Persie. A może zaczniemy sobie od Iniesty. Zaraz zobaczymy, co tam się ciekawego trafiło. Zaraz zobaczymy. Trochę nie lubię otwierać tych paczek. Już tak dziwnie się otwierają. No, jest 6 kart. No i zaczynamy. Pierwsza karta. Jest to Schalke 04 Howedes. Howedes, jakoś tak. Następnie mamy Nasri, Manchester City. Kolejna karta. O proszę, no Pepe mi się trafił z Realu Madryt. Real Madryt jest to moja ulubiona drużyna. No to już jestem zadowolony. Pepe. O proszę, no niesamowite. Top Master i Cristiano Ronaldo. No teraz to jestem szczęśliwy. No mega zajebista paczka. Super. No dwóch piłkarzy Realu Madryt i jeszcze w dodatku Cristiano Ronaldo. No niesamowite. Następnie mamy Mulgrave Celtic. I ostatnia karta Toprak z Bayernu Leverkusen. No niesamowite, no zobaczcie, nie wiem, czy ktoś jeszcze, ktoś z Was trafił. Tak wygląda Top Master. No, może zaraz złapię ostrość. Coś nie mogę ostrości złapać. Tak wygląda Top Master i Cristiano Ronaldo. O, już jest ostrość. No niesamowita karta. Jest to mój ulubiony piłkarz. No, niektórzy go nie lubią, niektórzy lubią, niektórzy lubią Messiego. Ja uwielbiam Cristiano. Tu są jego parametry: 89, 105, 109 i 303. No niesamowita karta, paczka mi się trafiła, jeszcze w dodatku Pepe. No dobra, no to otwieramy następną i to jeszcze było w paczuszce z Iniestą. No proszę. Teraz weźmiemy Ibrahimowicz. Zobaczymy, co tutaj będzie. Oj, coś. No nie, coś ciężko się otwierają te paczki.
O. Dobra. No to zaczynamy drugą paczuszkę. I tutaj mamy Varela, FC Porto. O proszę, i następny piłkarz Karim Benzema, Real Madryt. To już będzie mój czwarty, bo jeszcze wcześniej jak kupowałem, to miałem Luka Modricza. Następnie mamy Zapata, AC Milan. Kolejna karta Draxler z Schalke. Rising Star, o proszę. Kolejna karta, o Manchester, przepraszam, Borussia Dortmund, Hummels. I ostatnia Anderlecht, Gillette. Także to jest druga paczuszka i otwieramy ostatnią. Lahm, Drogba i Van Persie. No, trzech bardzo dobrych piłkarzy. Zaraz zobaczymy, jakie karty mi tutaj dadzą. O proszę. Jest 6 kart. No i jedziemy. Cyk. Proszę. FC Porto, Mangala. Następnie mamy Napoli, Zuniga. Ciężko wymawia się coś. O proszę, De Gea, Manchester United. No nie, no niesamowite paczki mi się dzisiaj trafiły. Iker Casillas, Real Madryt, fans favorite. No niesamowite. Tyle piłkarzy Realu. Następna Juventus, Bonucci. I ostatnia karta jest to Koke z Atletico Madryt. No i to wszystko. No i co? No najbardziej jestem szczęśliwy. O, proszę bardzo. To są te karty, z których jestem najbardziej zadowolony. Iker Casillas i Cristiano Ronaldo. Top Master i Fans Favorite. No i oczywiście też do tego Pepe. I tutaj mieliśmy jeszcze Karima Benzemę. Proszę bardzo. 4 karty Realu Madryt. Naprawdę jestem zadowolony. To jeszcze dla wszystkich, którzy nie mają tej karty. Tak ona właśnie wygląda. Cristiano Ronaldo Top Master. Dziękuję bardzo. Proszę o komentarze. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia, do usłyszenia.